Lecą pieniądze, lecą.
Dobra. To, to nie była ustawka, tak?
Ty, to rzeczywiście przypadek. Zbieramy, premier nie chce, to my musimy zbierać.
To panowie zbierajcie, a ja będę zaczynał wobec tego. Witam państwa na pierwszej dzisiaj konferencji Twojego Ruchu i Wolnych Konopi. Z nami Andrzej Dołecki, Wolne Konopie, i Maciek Kowalski, kandydat Europy Plus Twojego Ruchu, kandydat Wolnych Konopi na naszych listach.
Witam serdecznie.
Szanowni Państwo, jedna stuzłotówka, sto złotych, osiem miliardów. osiem miliardów to jest osiemdziesiąt milionów takich banknotów. Ile to jest? Czy to dużo, czy mało? Bo o ośmiu miliardach dzisiaj będziemy mówili. Gdyby takimi banknotami, tu się trochę rozsypało, gdyby tymi banknotami zasypać tą salę, to okazałoby się, że no może, może głowy by nam wystawały. Gdzieś tak do, do dwóch metrów wysokości zasypalibyśmy ośmioma miliardami stu złotówek tą salę. Gdyby te osiem miliardów przeznaczyć na bardziej szczytny cel niż zasypywanie tej sali, na przykład na posiłki dla wszystkich dzieci w szkołach i, i w szkołach podstawowych, i w szkołach średnich, to można by tym dzieciom z, z każdego roku zorganizować trzydaniowe obiady z zupą, drugim daniem i kompotem albo deserem innym. osiem miliardów złotych to tak dużo. A gdyby wykorzystać te pieniądze na najbardziej potrzebny cel dzisiaj rządu Donalda Tuska, na pomoc tym potrzebującym rodzicom protestującym przed Sejmem i w Sejmie, to gdyby tym matkom i ojcom dzieci niepełnosprawnych dać te osiem miliardów, to te zasiłki wówczas, te świadczenia dla tych dzieci nie byłyby w wysokości minimalnej płacy, nie byłyby w wysokości średniej płacy. Starczyłoby na tych pieniędzy, aby każde z tych niepełnosprawnych dzieci, aby rodzic każdego z tych niepełnosprawnych dzieci otrzymał więcej niż wynosi wynagrodzenie nas posłów. Takich pieniędzy, tych ośmiu miliardów, nie chce rząd Donalda Tuska, nie chce minister finansów. Oddaję głos Maćkowi Kowalskiemu.
Słyszymy co chwilę, że kolejne grupy społeczne przychodzą do rządu i czegoś chcą. Żądają, domagają się podwyżek pieniędzy. My przeciwnie. My stwierdziliśmy, że jako grono, jako stowarzyszenie reprezentujące interesy dwóch, trzech milionów osób, które używa w Polsce marihuany, i to nie są nasze szacunki, tylko Krajowego Biura do Spraw Przeciwdziałania Narkomanii, te dwa, trzy miliony osób są w tej chwili w Polsce przestępcami i kupując marihuanę finansują tak naprawdę mafię. Płacą na czarnym rynku za, za marihuanę nieopodatkowaną, w żaden sposób nieregulowaną. Rząd mówi, żeby komuś dać, trzeba komuś zabrać, więc zabierzmy mafii. Nie zabierajmy tych pieniędzy z dróg. U mnie w powiecie w tym momencie zostały wstrzymane prace nad jedną z dróg, ponieważ trzeba było dać rodzicom. Ja nie kwestionuję tego, że trzeba dać tym rodzicom, ale nie zabierajmy z dróg, bo żeby później na drogi zabierzemy z kolei rolnikom, a żeby dać rolnikom, zabierzemy tym rodzicom i to jest przelewanie, przelewanie z pustego w próżne. My proponujemy, żeby zabrać te pieniądze przestępcom. osiem miliardów złotych to są bardzo konserwatywne szacunki, to jest tak naprawdę minimum uwzględniające to, że zawsze będzie szara strefa. Z każdego grama, który kosztowałby trzydzieści pięć czterdzieści złotych w sklepie, dziesięć piętnaście złotych może spokojnie trafiać w postaci akcyzy, w postaci podatku dochodowego do budżetu państwa. Dilerzy będą płacić Z U S. To będą normalni przedsiębiorcy. W tej chwili dwadzieścia osiem miliardów złotych, jeśli dobrze pamiętam, w polskim budżecie to jest handel narkotykami. Polski budżet, ostoją polskiego budżetu jest handel narkotykami, bo bez tytoniu i bez alkoholu, które są ogromnymi mordercami tak naprawdę, nie byłoby polskiego budżetu. Dziura budżetowa byłaby prawie dwa razy większa. Więc my postulujemy, żeby dodać kolejne osiem miliardów złotych do tych przychodów budżetowych z tytułu opodatkowania marihuany, czyli zjawiska, które i tak w Polsce istnieje. To nie jest tak, że jak my go nie opodatkujemy, to go nie ma. Ono jest. Tak czy inaczej ilość konsumowanej marihuany jest taka sama, tylko że gdybyśmy mieli te pieniądze, to możemy płacić terapeutom, którzy w tej chwili jest to praca bardziej na zasadzie powołania, bo nikt nie chce być terapeutą, bo płace są głodowe. Możemy płacić na programy profilaktyczne, które Najwyższa Izba Kontroli stwierdziła, że w Polsce ich w tej chwili nie ma. Znaczy straszy się po prostu w szkołach, gada się kompletne głupoty i to też jest, N I K to dokładnie stwierdza w swoim raporcie. Moglibyśmy stworzyć setki tysięcy, dziesiątki tysięcy miejsc pracy w tym sektorze. To nie mowa, jest mowa już nawet nie tylko o samej marihuanie, tylko również o konopiach przemysłowych, które w tej chwili, ja wiem z, z doświadczenia, ponieważ zajmuję się tym, jestem przedsiębiorcą działającym w branży konopi przemysłowych, tych, które nasze babcie, dziadkowie uprawiali. W tej chwili jest sztucznie redukowana podaż nasion, żeby nie móc siać w tej chwili. Wszystko to wiąże się z tym, że obawa przed tym, żeby naród przypadkiem marihuany w ręce nie dostał, a i tak jakby stąd wyjść, to podejrzewam, że nawet w tej, w tej izbie można kupić marihuanę bez większego problemu, no bo posłowie też ludzie. Więc chcieliśmy złożyć do ministra petycję o powołanie w Ministerstwie Finansów zespołu, który miałby się zająć oceną skutków regulacji. Ile z, jakby z aspektu fiskalnego moglibyśmy zyskać na, na legalizacji, natomiast co w rzeczywistości się stało, o tym powie mój kolega Andrzej Dołecki.
Właśnie, chcieliśmy, koledzy chcieli zainteresować tą sprawą najbardziej zainteresowanych, czyli Komisję Finansów Publicznych oraz przedstawicieli Ministerstwa Finansów obecnych dzisiaj rano na Komisji Finansów Publicznych, ale niestety nie udało się i pro, bardzo proszę, Andrzej Dołecki.
No właśnie, kolejny raz władza nas ignoruje. Szefowa, przewodnicząca Komisji Finansów odmówiła nam zabrania głosu na tejże komisji, gdzie chcieliśmy po prostu, może w formie happeningu, ale zwrócić uwagę na bardzo poważną kwestię, jaką jest właśnie trwonienie przez rząd możliwości na zdobycie realnych środków, które załatałyby tą dziurę budżetową. Taki worek pieniędzy możemy przynosić codziennie, dlatego że codziennie taki worek pieniędzy trafia do, do mafii, po prostu, do, na czarny rynek. I trochę nam szkoda, że kolejny raz głos społeczeństwa jest pomijany w tak ważnej dyskusji jak kształtowanie finansów publicznych. Miejmy nadzieję, że uda nam się wreszcie złożyć na ręce ministra finansów, a przez ministra finansów do pana premiera właśnie tą petycję i po prostu jeżeli nie dzisiaj, to jutro i będziemy przychodzić z takimi workami pieniędzy codziennie, aż wreszcie ktoś sięgnie po to, a nie mafia, jak to do tej pory.
A więc co, panie ministrze finansów, Donaldzie Tusku, panie premierze,
Pieniądze czekają.
osiem miliardów złotych do wzięcia. Bardzo prosimy. W programie, w programach wyborczych wszystkie partie zwykle składają programy, które kosztują miliardy. My odwrotnie, myśmy złożyli już szereg projektów ustaw, które dokładały do budżetu pięćdziesiąt miliardów rocznie. Moglibyśmy, gdyby te projekty zostały zrealizowane, pięćdziesiąt miliardów złotych rocznie moglibyśmy mieć więcej w budżecie, a jeszcze jeżeli byśmy zaakceptowali ten projekt, mielibyśmy nie pięćdziesiąt, a pięćdziesiąt osiem. Niestety rząd Donalda Tuska nie chce ani złotówki więcej.
Tak, to jest ciekawe, że nie chodzi tutaj, chciałbym jeszcze nadmienić, że nie chodzi tutaj tylko o marihuanę.
Bardzo.
W zasadzie marihuana, czyli wykorzystanie narkotyczne konopi, traktujemy naprawdę marginalnie. Konopia przemysłowa, to czym byliśmy potentatem do lat siedemdziesiątych w produkcji konopi przemysłowej, tym spłacaliśmy dług Gierka. Róbmy to dalej, róbmy konopie przemysłowe.
Jesteśmy chyba pierwszą i bodaj jedyną grupą społeczną w Polsce, która apeluje do premiera: opodatkuj nas.
Jeśli można pytania.
Dzień dobry, Tomasz Grzelewski, Telewizja Superstacja. Rzeczywiście jesteście pierwszą, a ja sobie pomyślałem tak, bo podobnym źródłem, e, e, z którego można czerpać pieniądze, jest, jest prostytucja. Może by połączyć te inicjatywy jakoś.
Akurat jeżeli chodzi o zasadność łączenia tych dwóch inicjatyw, no to, to może zasadności nie ma. Natomiast tak, to znaczy jeżeli chodzi, jeżeli jesteśmy za tym, aby prostytucja została usankcjonowana w Polsce, bo to nie jest tylko efekt fiskalny.
Ale chodzi o pieniądze.
Ja akurat w przypadku prostytucji efekt fiskalny jest efektem wtórnym. Chodzi o to, aby również odebrać mafii możliwość zarządzania tą sferą naszego życia, bo czy nam się to podoba, czy, czy nam się to nie podoba, może niektórym się nie podoba, ale prostytucja jest częścią naszej codzienności, była, jest i pozostanie niezależnie od tego, czy będzie rządzić Donald Tusk, nawet jak będzie rządził Jarosław Kaczyński z panem Macierewiczem, również prostytucja będzie. To niestety Nawet ten, niestety dla pana Kaczyńskiego, nawet jemu nie uda się prostytucji zlikwidować. A więc tak, ona powinna jak najbardziej być usankcjonowana w pewnym sensie pod kontrolą państwa, również w interesie tych kobiet, które wykonują, które pracują, w, zajmują się prostytucją. I oczywiście opodatkowanie będzie opieka zdrowotna tych kobiet, to po pierwsze, pewna kontrola państwa nad tą sferą działalności to drugie i jako trzecie wymieniłbym efekt fiskalny, czyli opodatkowanie. Tam też prawdopodobnie osiągnęlibyśmy bardzo poważne wpływy do budżetu.
Tutaj rzeczywiście jedno, jedno podobieństwo.
Natomiast jeżeli chodzi o, o zasadność akurat łączenia tych dwóch sfer, no to to są tak, no to może one połączone zostaną tak, że trafią te pieniądze jedne i drugie trafią do budżetu. O, jeżeli wspólny mianownik mamy znaleźć, to, to już znaleźliśmy.
Tak, no tym, tym wspólnym mianownikiem jest też jakaś filozofia, tak, że to zjawisko i tak istnieje i w tym momencie mamy kwestię jakości, że tak powiem. Czarnorynkowa marihuana jest bardzo złej jakości, jest niebadana i tak samo niestety doświadczenie pokazuje, że kobiety świadczące usługi seksualne często roznoszą choroby weneryczne, tak? Nie podlegają żadnej kontroli. Ja mieszkałem kilka lat w Belgii i tam po prostu te domy publiczne są nad komisariatami policji, są skanowane odciski palców, są szybkie testy na choroby zakaźne robione i to jakby, jeżeli to rzeczywiście uważamy, że to jest tak niebezpieczne zjawisko, czy prostytucja, czy narkotyki, to pozostawianie tego w rękach czarnego rynku jest największym absurdem, na jaki można sobie pozwolić.
To jeśli mogę, ja skorzystam z okazji jeszcze, panie pośle, chciałem zapytać pana o zupełnie inną, inną kwestię. Chciałem zapytać pana, co pan sądzi o słowach kandydata do Parlamentu Europejskiego ze strony Sojuszu Lewicy Demokratycznej, pana Gruchalskiego, który powiedział, że chce topić księdza w Wiśle. Niektórzy politycy tu w Sejmie mówią, że to jest takie bardzo bliskie twojemu ruchowi, takie hepenerskie podejście.
Nie, to nie jest bliskie naszemu, jak widzi, naszemu sposobowi myślenia, to jak widać jest bliskie sposobowi myślenia Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Nie zamierzamy, to jest kwestia wolności innych osób. To, co, to, co, o czym przed chwilą pan redaktor mówił, to jest naruszenie tej, naruszenie nietykalności cielesnej, naruszenie wolności innego człowieka. I nieważne, czy ten drugi człowiek jest księdzem, czy, czy jakimkolwiek inną osobą, jesteśmy przeciwni naruszeniu wolności i w tym wypadku topieniu kogokolwiek. Nasze happeningi i nasze dążenia, tak jak pokazujemy dzisiaj, są dalekie od, od tego typu drastycznych kroków. Oczywiście chcemy świeckiego państwa, rozdziału Kościoła od państwa i tak dalej, natomiast na pewno nie zamierzamy nic złego robić żadnej z osób duchownych w sensie fizycznym. No na pewno chcielibyśmy pieniądze odebrać, te, które biorą, ale, ale to jest zupełnie inna kwestia. Dziękuję bardzo. Czy jeszcze pytania? Dziękuję bardzo, dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.